Kos plus Pserimos Express. Tę wycieczkę przewidzieliśmy głównie dla rodzin z dziećmi. Gwoździem programu tej wycieczki oczywiście jest rejs. Rejs niedługi, rejs bardzo przyjemny, no ale z nami to się tak nie da troszeczkę też i nie pozwiedzać, żeby tak w ogóle tego zwiedzania nie było. Więc dzień zaczynamy sobie spacerem po mieście. Zobaczymy najważniejsze punkty, poopowiadamy sobie, przybliżymy sobie historię miasta, tutaj życia, zobaczymy sobie, jak tutaj Koseńczycy spędzają poranki i naprawdę uważam, że poranki tutaj to jest po prostu no, puenta tego miasta. Naprawdę bardzo wolno się toczą i mamy okazję tutaj też w tym wziąć udział, a później sobie przejdziemy na łódeczkę. Startujemy o godzinie jedenastej. Po półgodzinnym rejsie już będziemy mieli pierwszy punkt wycieczki, czyli będziemy mogli obserwować przez szklane dno wrak statku. Bardzo ciekawa jednostka. Później sobie popłyniemy do Błękitnej Laguny i tam będziemy mieli okazję troszeczkę popływać, tak, kąpiel w turkusowej wodzie. Być może tam jakieś morskie skarby czekają na dnie, może jakieś rybki. Także naprawdę wycieczka idealna dla rodzin z dziećmi, tak, czy dla osób, które chcą pojechać sobie gdzieś z nami, ale mieć jeszcze pół dnia dla siebie.